Tej zimnej nocy w Krakowie, mieście naznaczonym historią, wydarzyło się coś, czego wielu nigdy nie zapomni. Niebo wydawało się spokojne, światła odbijały się od starych dachów, a ulice były pełne turystów i mieszkańców, którzy cieszyli się końcem dnia. Ale nagle stało się coś niespodziewanego. Intensywne światło pojawiło się na horyzoncie, przecinając chmury niczym płonący miecz. Nie poruszało się jak samolot, nie migało jak satelita, ani nie znikało jak meteor. Trwało nieruchomo, jakby obserwowało miasto. Ludzie na rynku głównym, jednym z najbardziej znanych miejsc w regionie, spoglądali w górę w milczeniu. Szok ogarnął otoczenie. Pewien mężczyzna krzyknął: „To nie jest normalne, patrzcie, patrzcie na niebo!” W ciągu kilku sekund telefony zostały uniesione, nagrania zaczęły krążyć, a internet zalały obrazy wywołujące zdumienie. Czy to ostrzeżenie, o którym mówił Jezus? Zapytała zdesperowanym tonem kobieta, trzymając za rękę swojego syna. To pytanie rozbrzmiewało w umysłach wszystkich. I w tym momencie początkowy szok ustąpił miejsca mieszance strachu i czci. Wielu uklękło na ziemi, inni płakali, niektórzy próbowali racjonalnie wyjaśnić, ale nic nie wydawało się wystarczające. Miasto na kilka minut zamarło. Kraków to miasto o głębokich korzeniach religijnych, scena wydarzeń, które naznaczyły chrześcijaństwo w Europie. Nieprzypadkowo to właśnie tam wielu zaczęło przypominać sobie słowa Chrystusa z Łukasza 21: będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi udręka narodów. Dla wierzących ten nieruchomy blask na niebie nie był jedynie zjawiskiem atmosferycznym. To był znak od Boga. W ciągu kilku godzin media społecznościowe zostały zalane świadectwami. Młody człowiek relacjonował: nigdy nie widziałem czegoś podobnego. To nie był dron, nie samolot. To było jak płomień stojący na niebie, patrzący na nas. Pewna kobieta napisała na swojej stronie: płakałam ze strachu. Czułam, jakby niebo do nas przemawiało. Najbardziej intrygujące było to, że obrazy były podobne. Statyczne, jasne światło emanujące odcieniami czerwieni i złota, niemal jak niebiański ogień. Lokalni naukowcy próbowali wyjaśnić. Niektórzy sugerowali, że może to być rzadkie zjawisko refrakcji światła, inni mówili o nietypowej zorzy polarnej wywołanej burzami słonecznymi, ale mieszkańcy nie dali się przekonać. Widziałem już zorze, widziałem zjawiska atmosferyczne, ale to nie było nic podobnego. To było jak oko patrzące na miasto, powiedział jeden z turystów. Podczas gdy pojawiały się naukowe wyjaśnienia, chrześcijanie przypominali Mateusza 24.
Zaraz po ucisku owych dni słońce się zaćmi, księżyc nie da swego światła, gwiazdy spadną z nieba, a moce niebios zostaną wstrząśnięte. Dla nich ta noc była kolejnym potwierdzeniem, że czasy ostateczne są coraz bliżej. Zjawisko nie zakończyło się na tym. Kilka godzin później, około 23, w różnych częściach miasta słyszano huki. Dźwięki przypominające trąby, głębokie i długie, rozbrzmiewały między starymi budynkami. Niektórzy uciekli do domów, inni pozostali na ulicach, nagrywając. Nagrania pokazywały ludzi spoglądających w niebo i zasłaniających uszy przed ogłuszającym dźwiękiem. To brzmiało dokładnie tak, jak opisuje to Biblia, niebiańskie trąby, powiedział ksiądz stojący przed Bazyliką Mariacką. Media społecznościowe ponownie eksplodowały komentarzami. Niektórzy mówili, to koniec, Jezus wraca. Inni kpili, to tylko odgłosy budowy, uspokójcie się. Ale nikt nie potrafił wyjaśnić zbiegu okoliczności między nieruchomym światłem na niebie a hukami dochodzącymi z różnych kierunków. Atmosfera tajemniczości się nasiliła. Następnie zaczęły pojawiać się znaki na ziemi. Nagłe ulewy spadły z ogromną siłą. Towarzyszyły im silne wiatry, które wyrywały drzewa na przedmieściach. Na niektórych ulicach pojawiły się pęknięcia w asfalcie, jakby coś poruszało się pod spodem. Przestraszeni mieszkańcy łączyli to z tekstem z Joela 2: pokażę znaki na niebie i na ziemi, krew, ogień i słupy dymu. Dla nich wszystko było powiązane. Napięcie nie ograniczało się do aspektu fizycznego. Społeczeństwo zareagowało natychmiast. Kościoły otworzyły swoje drzwi w środku nocy, by przyjąć ludzi szukających modlitwy. Młodzi, którzy wcześniej kpili z chrześcijaństwa, teraz klęczeli, prosząc o przebaczenie. W telewizji komentatorzy debatowali, co się dzieje. Czy to tylko zjawisko naturalne, czy naprawdę mamy do czynienia z czymś większym, czymś, co przekracza nasze zrozumienie? Tymczasem pojawiły się też teorie dotyczące technologii. Niektórzy wierzyli, że może to być tajny eksperyment z udziałem dronów i hologramów. Inni mówili, że rządy testują sposoby manipulacji ludnością. Ale pytanie pozostawało, jak wyjaśnić duchową reakcję ludzi, tak głęboką i natychmiastową. Chrześcijanie przypominali Księgę Apokalipsy, rozdział 13, która mówi o znamieniu bestii i globalnym systemie inwigilacji. Niektórzy twierdzili, że te znaki mogą być preludium do powstania światowego porządku. To nie przypadek, że w tym samym czasie, gdy widzimy znaki na niebie i na ziemi, rządy wprowadzają cyfrowe waluty i coraz bardziej inwazyjne systemy śledzenia, powiedział pastor podczas transmisji na żywo, która dotarła do tysięcy ludzi tej nocy.
Łącząc naukę i proroctwo, panowała atmosfera niepewności. Najbardziej imponująca była intensywność wydarzeń. Nieruchome światło na niebie, dźwięki trąb, nagłe ulewy, pęknięcia w ziemi i bezprecedensowe poruszenie społeczne. To było, jakby wszystkie warstwy znaków opisanych w Biblii manifestowały się w krótkim czasie. Eskalacja znaków stawała się coraz bardziej oczywista. Następnego ranka nagłówki lokalnych i międzynarodowych gazet głosiły: Tajemnica w Krakowie. Niewytłumaczalne zjawisko wywołuje panikę w mieście. Zdjęcia pokazywały tłumy modlące się na placach, księży trzymających w górę krzyże i dzieci przytulane przez płaczących rodziców. Ale być może najbardziej wstrząsające było doświadczenie opisane przez pielgrzymów w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Wielu twierdziło, że poczuło intensywną obecność, jakby coś ich otaczało. Niektórzy mówili, że widzieli świetliste postacie wśród chmur jak sylwetki aniołów. Inni relacjonowali, że wyraźnie słyszeli słowa „wkrótce przyjdę”. Tymczasem przywódcy religijni w Polsce zwoływali nadzwyczajne spotkania, by omówić wydarzenia. Jedni wzywali do ostrożności, twierdząc, że mogą to być zbiorowe iluzje. Inni jednak ostrzegali, nie możemy ignorować. Bóg zawsze przemawia przez znaki, a naszym zadaniem jest je rozpoznać. Społeczeństwo było podzielone. Jedni szukali racjonalnych wyjaśnień, inni zanurzali się w teoriach spiskowych, a wielu zwracało się ku wierze. Prawda była taka, że zjawisko w Krakowie stało się katalizatorem duchowym, wstrząsającym strukturami wiary i niewiary. A w tle wszystkiego rozbrzmiewały kolejne wersety w kościołach i transmisjach na żywo. Apokalipsa 16, mówiąca o znakach końca, Łukasz 12, przypominający, że musimy być czujni, i Mateusz 25 z przypowieścią o 10 pannach, podkreślającą znaczenie przygotowania, gdy nadejdzie oblubieniec. Wpływ emocjonalny był głęboki. Ludzie, którzy nigdy nie otwierali Biblii, zaczęli szukać odpowiedzi. Rodzice wyjaśniali dzieciom o Jezusie i zbawieniu. Młodzi nagrywali filmy, wyznając grzechy i deklarując skruchę. To było, jakby rozpoczęło się zbiorowe przebudzenie. Ale pytanie wciąż wisiało w powietrzu jak nieustanne echo. Czy to naprawdę znak od Boga? I to pytanie, które krążyło po całym Krakowie, stało się nicią przewodnią dla czegoś jeszcze bardziej niepokojącego. To, co miało nadejść, nie tylko zwiększyło napięcie, ale także połączyło lokalne wydarzenia z globalnym scenariuszem, przynosząc jeszcze bardziej szokujące objawienia.
Następnego ranka w Krakowie nie przyniósł ulgi. Wręcz przeciwnie, poczucie tajemnicy i pilności wzrosło. Międzynarodowe nagłówki już krążyły, a reporterzy z różnych krajów zapełniali rynek główny. Kamery rejestrowały każdy szczegół, a transmisje na żywo docierały do milionów ludzi na całym świecie. Zjawisko przestało być tylko lokalne, stało się globalne. To, co wydarzyło się w polskim mieście, nabrało wymiaru uniwersalnego proroctwa. I wtedy pojawiły się nowe znaki. Pod koniec popołudnia niebo ponownie zabarwiło się intensywną czerwienią, ale tym razem towarzyszyła mu formacja chmur w kształcie koła. W centrum tego koła ponownie pojawiło się złote światło, ale teraz pulsowało jak serce bijące nad miastem. Zapadła cisza. Zatłoczone ulice ucichły. Dzieci przestały się bawić, kupcy przerwali handel, kierowcy wyłączali silniki. Wszyscy patrzyli w górę. Wzruszony ksiądz podniósł Biblię i ogłosił donośnym głosem: to znak z Joela 2:30, znaki na niebie i na ziemi, krew i ogień. A potem wydarzyło się coś jeszcze bardziej niepokojącego. W powietrzu rozległ się dźwięk przypominający chóry. Tym razem nie były to trąby, ale melodyjne głosy, jakby niewidzialne anioły śpiewały pieśni. Niektórzy padli na kolana płacząc, inni podnieśli ręce, a byli i tacy, którzy stali w szoku, bez reakcji. Zjawisko trwało tylko kilka minut, ale wystarczyło, by jednocześnie wzmóc panikę i wiarę. Media społecznościowe eksplodowały. Hasztagi takie jak znak Boga, Kraków i koniec czasów znalazły się wśród najczęściej komentowanych na świecie. W transmisjach na żywo pastorzy i kaznodzieje łączyli wydarzenia bezpośrednio z fragmentami Apokalipsy. Żyjemy w czasach spełnienia proroctw na naszych oczach, mówił pastor z Ameryki w filmie, który w ciągu kilku godzin osiągnął miliony wyświetleń. Tymczasem naukowcy zbierali się na uniwersytetach w Polsce i innych krajach, próbując znaleźć wiarygodne wyjaśnienie. Niektórzy mówili o ekstremalnych zjawiskach pogodowych wywołanych zmianami słonecznymi. Inni bronili tezy manipulacji technologicznej, wspominając o tajnych projektach na dużą skalę, ale wszyscy zgadzali się co do jednego. Nigdy nie widzieli czegoś podobnego. W mieście podziały się pogłębiały. Jedni wierzyli, że to znak końca, inni uważali, że to tylko zbiorowa histeria. Ale tak czy inaczej nikt nie pozostał obojętny. Eskalacja znaków postępowała. Następnej nocy nagła powódź dotknęła dzielnicę w pobliżu Wisły. Rzeka wylała w ciągu kilku godzin bez wyraźnego wyjaśnienia meteorologicznego. Ludzie musieli opuścić swoje domy, a wielu łączyło to wydarzenie z tym, co już się działo.
Najpierw niebo, potem dźwięki, teraz wody. Bóg do nas przemawia, mówiła płacząca kobieta w wywiadzie dla reportera. Wkrótce potem jeszcze większe pęknięcia pojawiły się w historycznych dzielnicach, w tym w pobliżu Zamku Wawelskiego. Wezwano geologów, ale ich wyjaśnienia nie przekonywały. Niektórzy mieszkańcy przysięgali, że słyszeli dźwięki spod ziemi, jakby coś się poruszało. A w tle, w sferze politycznej, globalne wydarzenia wzmacniały poczucie spełnionego proroctwa. Wojny na Bliskim Wschodzie nasilały się, a światowi przywódcy mówili o nowym globalnym porządku opartym na walucie cyfrowej i kontroli technologicznej. Dla wielu chrześcijan to był ostatni element. Znaki na niebie, znaki na ziemi, chaos społeczny i postęp technologiczny, dokładnie tak jak Apokalipsa 13 opisuje panowanie bestii. W szczycie napięcia nadszedł punkt zwrotny. Pielgrzymi, zebrani na modlitwie przed Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, relacjonowali wizję. Świetlista postać w ludzkiej formie pojawiła się nad zewnętrznym ołtarzem. Nie mówiła, nie poruszała się, tylko świeciła. Niektórzy mówili, że to anioł, inni wierzyli, że widzieli samego Chrystusa. Tłum wpadł w poruszenie. Ludzie krzyczeli, płakali, padali na ziemię. Wizja zniknęła po kilku sekundach, ale telefony zarejestrowały obrazy, które obiegły świat. Nagrania zostały przeanalizowane. Jedni mówili, że to montaż, inni twierdzili, że niemożliwe jest sfałszowanie takiej perfekcji. Na jednym z obrazów wielu zauważyło świetlistą inskrypcję, która wydawała się tworzyć greckie litery A i U, alfa i omega, początek i koniec. To odkrycie rozprzestrzeniło się jak ogień, wzmacniając przekonanie, że wizja miała boskie pochodzenie. Od tego momentu punkt kulminacyjny się ugruntował. Strach się rozprzestrzenił, ale także wiara. Kościoły się zapełniły, nawet te, które w ostatnich latach były niemal puste. Ludzie, którzy nigdy się nie modlili, klęczeli. Dzieci pytały rodziców o Jezusa. Miasto stało się duchowym epicentrum, jakby wszyscy byli świadomi, że dzieje się coś historycznego. A potem miało miejsce jeszcze bardziej szokujące objawienie. Polscy archeolodzy ogłosili, że w niedawnych wykopaliskach na obrzeżach miasta znaleziono starożytne inskrypcje z odniesieniami do znaków na niebie i powrotu boskiego króla. Według ekspertów inskrypcje pochodziły z wieków przed Chrystusem. Zbieg okoliczności między starożytnymi tekstami a obecnymi wydarzeniami jeszcze bardziej rozpalił debaty. Nie jest możliwe, by to wszystko było tylko zbiegiem okoliczności, Bóg przygotowuje coś wielkiego, twierdził badacz Pisma Świętego. Scenariusz globalny również zdawał się sprzysięgać, by wzmocnić wpływ. Podczas gdy Kraków przeżywał te znaki, trzęsienia ziemi dotknęły różne części świata w tym samym tygodniu. Burze słoneczne zakłócały komunikację w wielu regionach. Odnosiło się wrażenie, że cała planeta była w stanie konwulsji. A w obliczu tego wszystkiego chrześcijanie wzmacniali przesłanie. Apokalipsa 1:7. Oto nadchodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko, nawet ci, którzy go przebili, i wszystkie plemiona ziemi będą lamentować nad nim. Na zakończenie tego chaotycznego i proroczego scenariusza przesłanie było jasne. Niebo przemawiało i nie można już było tego ignorować. Pastorzy, księża i przywódcy duchowi wygłaszali bezpośredni apel: pokutujcie, zwróćcie się do Boga, czas się kończy. Pilność dominowała w każdym słowie. Nie wiemy, czy to ostatnie ostrzeżenie, ale jesteśmy pewni, że zegar tyka. Jezus ostrzegł o takich dniach, a teraz to od nas zależy, czy będziemy przygotowani, czy zostaniemy zaskoczeni. A finalne pytanie rozbrzmiewało jak grzmot w umyśle każdego świadka. Jeśli znaki spełniają się na naszych oczach, czy jesteś gotowy?